Dnia dwunastego maja w Łęczyckim Domu Kultury odbył się czternasty Powiatowy Międzyszkolny Przegląd Piosenki Żaczek dwa tysiące dziesięć.
Nazywam się Grzegorz Klimczak, jestem dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Grabowie.
Jak pan ocenia poziom konkursu?
No już na tą chwilę mam paru faworytów, <laughs> że tak powiem, ale no, poziom jak zwykle jest różny. Zawsze tutaj był wysoki poziom w Łęczycy. Dzieci przyjeżdżają przeważnie dobrze przygotowane. No zobaczymy, jak będzie z doborem repertuaru, bo tu też już pewne uwagi nasuwają się.
Zwykle w czasie zmagań konkursowych udaje się wyłonić jakąś perełkę, która szczególnie wyróżnia się talentem muzycznym.
Dojść można wszędzie, po cudzych śladach i słowa jak błędy powtarzać. I za cudzym cieniem bez końca gonić.
Uczestnicy konkursu otrzymali nagrody rzeczowe i dyplomy. Pierwsze miejsca w kategorii szkół podstawowych soliści Krzysztof Kowalski, Szkoła w Leśnicy Małej, zespoły Wiolinki Szkoła w Witoni. Drugie miejsca soliści Dominika Chmielecka, Szkoła w Kadzidłowej, ex aequo Ola Kaliszka, Szkoła w Świnicach Warckich. Zespoły Kropelki, Szkoła w Świnicach Warckich. Wyróżnienia zespoły Szkoła w Wilczkowicach, Mazewie i Sugach, soliści Adam Starzyński, Szkoła w Chorkach. Pierwsze miejsce w kategorii gimnazja zajęła solistka Joanna Jeziorska oraz zespół Allegro. Drugie miejsce przypadło solistce Paulinie Stolarczyk, natomiast w zespołach duet z Topoli Królewskiej w składzie Katarzyna Borszyńska i Natalia Andrzejczak, ex aequo duet z Daszyny. Trzecie miejsce otrzymał duet Zespół Szkół Mechanizacji Rolnictwa w Piątku. Organizatorzy konkursu zapraszają na następny przegląd za rok. Dziękujemy za obejrzenie naszych relacji i zachęcamy do śledzenia następnych.